Marcel, jak się jedzie na DR?
O kurde, gorący wydech.
Patrzcie, jak szefo leci tym translapem. Tutaj mamy taką trasę totalnie treningową. W zakładce.
Tu jest Saigon, bo...
Cześć, z tej strony Artur Puzio. Jesteśmy właśnie z Antkiem w Enduro Kosianka. Wspaniałe miejsce. Człowiek, który zarządza tutaj, pan Zenek, człowiek z pasją do motocykli, do motoryzacji i świetne miejsce również dla dzieci. Zobaczcie, co tutaj się będzie działo. Zobaczcie sobie na te skrypty na ścianach, malunki. Tutaj widzicie całą historię.
Tak, tu jest wyskok, rozumiesz?
Drink and drive.
Jeden z kibiców
<laughs> O Boże.
pije piwo i się wysikuje akurat.
<laughs>
No, a tego, a na koniec jest dekoracja. Ale co najciekawsze, na koniec mówi, a mogę coś od siebie namalować? No możesz. Więc on, ja jeszcze wtedy prowadziłem autozłom częściowo. Więc on namalował tutaj mój portret. Mój portret namalował od siebie, wiesz. Zresztą jak malował to w jednym ręku trzymał piwo, a w drugim jointa.
Możecie sobie tutaj przyjechać do Kosianki, spędzić wspaniały weekend, wypożyczyć motocykle. Motocykle nie są co prawda nowe, ale sam z chęcią przejechałbym się taką DRZ-tą.
Tata, zobacz.
Są też mniejsze motocykle dla dzieci. Yamaha, KTM, Suzuki DR, Suzuki DRZ i tutaj mamy też takie klasyczne Kawasaki. Bardzo fajny motocykl. Oraz KX 125 albo 250, widać, że startował też na zawodach. Słuchajcie, korzystając z okazji, wypożyczymy sobie motor od pana Zenona i będę uczył Antka ruszać ze sprzęgłem, także mega też fajna sprawa, jak wasze dzieciaki jeżdżą na motocyklach półautomatycznych albo automatycznych.
Zrobiliśmy już dwa okrążenia, teraz tata jedzie z nami. Ja pierwszy.
Udało mi, umiem już zmieniać biegi sprzęgłem.
Super!
A jak chcesz na trójce, jak za szybko, to wtedy w dół.
I co, trudno? Sprzęgło i dwuja.
Lekko sprzęgło.
Tylko nie mogę się przyzwyczaić do tej jedynej.
Jedyna jest do dołu, a wszystkie pozostałe do góry. O, i jeszcze raz z wami pojadę. Spróbujcie zapamiętać trasę, bo on już trochę zapamiętał. Ja ci kopnę, sprawdźmy tylko czy na luzie. Puść sprzęgło.
On jest nie, on jest na
Tak, zobaczcie, Antek na Hondzie 125 próbuje nauczyć Honda 100 jeszcze inaczej.
To jest Honda 100. Taki typ nietypowy.
On z Ameryki chyba jest sprowadzany.
O, tak, wiesz, fajny motocykl, tylko hamulce ma niefajne.
Bębnowe jeszcze.
O, jak już do dołu jest jedynka, między jedynką a dwójką jest luz.
Tutaj mamy taką trasę totalnie treningową, czyli jak ktoś stawia pierwsze kroki na motocyklu, może jeździć sobie tą właśnie trasą. Można sobie tutaj u sołtysa wynająć motocykl.
Trzeba tylko uważać, żeby nie wpaść do tego stawku. Zobaczcie, wcale dużo nie trzeba, żeby nauczyć się takiej podstawowej jazdy, balansu. Poćwiczę sobie teraz troszeczkę pivota, ponieważ w miarę prawidłowo robię go na lewą nogę, a poćwiczę go na prawą. Lewa. Przeszkoda sołtysa. W nakładce. O! I wyczuć ten moment. W dużej wysokości jakiejś nie ma, żeby spaść. O! <laughs> No jednak, trochę za blisko. <laughs> Dobra, lecę jeszcze raz. Także pełen szacun dla sołtysa. A jeszcze raz lecę kładkę. Super. Usypana banda. Świetna sprawa, zobaczcie, jak szefo leci tym translapem. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Trochę za niska prędkość jak dla mnie, ale można się tutaj w kółku pogonić. Ja się bardzo cieszę, że udało nam się jakąś wartość z tego tutaj wypadu wyciągnąć dla Antosia, a teraz przesiada się na swój motocykl, ponieważ jedziemy w większy teren. Teraz pan Zenek poprowadzi nas trasą enduro, czyli takie...
Fragment trasy enduro, którą czasami wykorzystywałem do jak robiłem zawody enduro. Jak zrobiłem zawody enduro, to mam tu taką trasę 35 km, ale my pojedziemy tylko 10 km, fragment.
Dobra.
Dość spory wiatr tutaj przy dukcie leśnym. Muszę uważać na młodego. Coraz bardziej wyczuwam wjazdy na tym kole, na tej chustce. Swoją drogą naprawdę bardzo fajny motocykl, polecam. Polecam również Enduro Kosianka, super sprawa. Przyjedźcie, naprawdę świetny człowiek. Tak mi się wydaje, że poza samym miejscem, które jest mega fajne, to właśnie pan Zenek tworzy całą atmosferę. O, młodego nieźle tu rzuciło. O dziwo, jak jechałem w zawodach, wcale nie czułem, że jest tutaj ten hamulec nie tak. Co prawda przed zawodami go odpowietrzyłem, a tu dzisiaj naprawdę jest już nieciekawy. Wstawaj, wstawaj! Na stojąco i powoli!
To co?
<laughs> Wszystko dobrze, że się nic nie stało. Już ci pomagam, Antoś. Już ci pomagam, młody.
Ale wsadzisz mnie go już tu będę ja.
Nie, tędy masz jechać, na stojąco. Marcel, jak się jedzie na DRZ-ce?
Na DRT?
DRX.
DRX, fajnie.
Zobaczcie, sztuka taka z asfaltowym setupem, z metalowym zbiornikiem. Jadę zobaczyć.
O, teraz ja się leciam. Dobra. Szczęście to padło, nie takie ciężkie. Się Polska rozgrzała. O kurde, ale gorący wydech. Wydech gorący, ale jest dobrze.
Wszystko ok? A to nie widziałeś, że obok jest ładna trasa? O ja ci. Antek będzie się uczył tego toru po to, żeby w październiku wystartować już w zawodach. Dać, dobrze ustawić zawieszenie. Nie poddaje się. Liście, ale Antek pod koniec już nawet katował kłody.